Saludato lodato. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Moi drodzy z placu świętego Piotra, e, przestał padać deszcz dzisiejszą niedzielę ubogich, e, ale jest wiatr. Ja Piazza San Pietro z mężczyzną un a di vento. Sono Jestem con Padre Andres. Andres, de Radio Ciudz Guayaquil. A więc jestem Andrea, no diciamo. Sí, sí. Allora, jestem tutaj z księdzem Andrea z Ekwadoru, z diecezji Guayaquil, którą bardzo dobrze znam. Alora, Andres, voi siete? Tu jesteś studenta Roma, vero? co sí, so Cosa sí. stai studiando? Teologia biblica. Quale... A, quale? Ah, No, alla Santa Croce. A, ah, Santa Croce, sí. lo później. Andreas on studiuje na uniwersytecie Świętego Krzyża Opus Dei, a więc studiuje tutaj w Rzymie i dzisiaj przybyli na plac Świętego Piotra. Tu sei arrivato con i tuoi connazionali in Piazza San Pietro. Si. Come vai? Che la Madonna che l'abbiamo vista? Sì, si, quindi questa Madonna è la Madonna del Cince che è la patrona dell'Ecuador. Eh, questa Madonna eh, si celebra il 21, il giorno della presentazione della Madonna, il 21 novembre, però come è, è, diciamo, è questo giovedì, eh, quindi facciamo tutti gli anni la festa la domenica prima della festa ufficiale, quindi questo, oggi domenica 17 novembre celebriamo la Madonna del 15, la patrona nostra. Quinche vicino Guayaquil do Ekwadoru. No, jest znaczy, ta... da Quito, da la Kapitale. A, si, vicino si. Ha, Quito. Tak, si, vicino la Kapitale. Moi drodzy, oni właśnie świętują Matkę Bożą i jej święto w miejscowości Quinche, koło Quito w Ekwadoru, a, a to jest święto zawsze 21 listopada, więc dzisiaj już wcześniej przybyli tu na plac Świętego Piotra, aby świętować. Ma quanti ecuadoriani siete a Roma attualmente in Italia? Diciamo, eh, io sono appena arrivato a Roma, la cifra ufficiale, si dice più o meno 8.000 equadoregni che sono migrati proprio eh, 20 anni fa, quando c'è stata una grande ondata di immigrazione nel nostro paese, eh, tanti sono venuti eh, qui in Italia e anche in Spagna, quindi in Italia sono un po' dappertutto. 8 mila, no to A więc e, mówi, że 20 lat temu przybyło bardzo wielu Ekwadorczyków tutaj, również i do Italii. Obecnie w Italii jest około 8 tysięcy, może ponad więcej niż 8 tysięcy tych, którzy przybyli z Ekwadoru. la giornata dei poveri. Santo Padre, disse. Durante in questo momento, eh, Santa Messa in Basilica San Pietro, Santo Padre disse due parole: eh, state attenti di non avere sempre la fretta, e seconda parola, la fretta, direi di non stare attenti per quelli che dicono eh, subito sarà la fine, ma le cose passano, ma Dio resta, vero? È vero. Oggi ci si vente, diceva in Basilica San Pietro, a ci Abyśmy nie mieli właśnie tego pośpiechu, bo wielu przychodzi, mówi, już koniec, e, bądźmy e, już teraz przygotowani, bo nadchodzi koniec, ale oczywiście wszystko przeminie, e, jednak Bóg nie przemija. E, I drugie, e, mówił, pomili Ojciec Święty, abyśmy uważali na fałszywych proroków, na tych, którzy będą mówić, że przychodzą w imię Jezusa, a jednak tak nie jest. E, dlatego bądźmy tu ostrożni. Ojciec Święty zaprosił ubogich na tę Eucharystię dzisiaj do Bazylnika Świętego Piotra. Santo Padre dice anche state attenti per falsi profeti anche odzie, che dicono io vengo nel nome di Dio, ma ja. poi a latinis kopriamo geno. Tak jak mówię, aby tutaj uważać na tych fałszywych. Niente, Cosa diciamo? Ecuador è un bellissimo paese, sì, un bellissimo paese. Anche la Polonia, pregate per noi. E ci sono tanti missionari polo polacchi in Ecuador: ci sono, ci sono una ventina di preti polati, polacchi un po' dappertutto l'Ecuador. E quindi io conosco tanti amici sacerdoti polacchi e quindi pregate per noi, pregate alla Madonna di Cestocova per noi e perché quest'anno c'è stato un po', di, un po di, di violenza nel nostro paese, ci sono state delle manifestazioni, adesso si sono po calmati. Po sì, calmati, messi a dialogare, comunque il diavolo come dice Papa Francesco sempre vuol dividere, quindi pregate voi per noi così che e, raggiungiamo la pace. allora mh, tu mh, na A więc, módlcie się za nami. W Ekwadorze pracuje około 20 kapłanów z Polski. Była sytuacja dosyć trudna niedawno, różne manifestacje, ale teraz wszystko się już uspokoiło. Oczywiście, jak mówi diabeł, zawsze szatan chce zamieszać i chce wzbudzać niepokój. Grazie, Andreas. Grazie. Dziękuję, Grazie, padre. Dziękuję. Grazie. Moi drodzy, i tym sposobem. Kończymy dzisiejszą relację z Placu Świętego Piotra, tu z tego szczególnego miejsca. Ja też cieszę się, że mogłem przybyć. I to tak szybko. Wczoraj wieczorem późno zakończyłem Eucharystię właśnie w Mediolanie. Tam rozpoczął się Adwent, jak mogliście zobaczyć, bo tam przecież ryt ambroziański, a już tutaj w Rzymie, no i jutro. E, właśnie Msza Święta e, uroczystości w Graniano koło Pompeji, tam gdzie jest figura świętego ojca Szarbela. I właśnie e, tam też wiozę obraz, kopię obrazu Matki Bożej niebowziętej z niegowici, e, którą będą przyjmować Napolitańczycy, ci, którzy mieszkają wokół Wezywiusza, e, wulkanu e, koło Pompeji, w różnych miejscach. Już jest długa lista. Rodzin, które chcą uczcić Matkę Bożą niebowziętą, z niego jak nazywam, ten dobrego początku, przed którym rozpoczął kapłaństwo Karol Wojtyła w 1948 roku. Allora, carissimi, come l'avete visto, ieri celebrazione e, Milano, poi tutto viaggio di notte, ma Già in Piazza San Pietro, sono molto felice, ma domani la celebrazione Agraniano, vi ricordo, nella chiesa di San Marco, dove c'è la statua di San. Charvel, e arriverà anche l'immagine della Madonna Assunta di Niegovic, come lo chiamo buon inizio, davanti al quale nel 1948 pregava Giovanni Paolo II. In questa immagine riceveranno tante famiglie che si sono scritte già, è lungo elenco, eh, veramente è un momento di grazia. Così concludo da Piazza San Pietro, eh, voglio chiedervi soltanto la preghiera per Santo Padre Francesco, perché? Lunde marty Lasua Partensa Partenza in Tajlandia e in Giappone. moi drodzy. Więc na tym kończę z placu Świętego Piotra tę relację, i znowu zaczęło padać. Yy, kończę i pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Modlimy się też za Ojca Świętego Franciszka, który we wtorek udaje się w Pielgrzymce do Tajlandii i do Japonii. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki, wieku wame. dato Jezus Chrystus. sempre siano nati.